Stać was na więcej. Zróbcie jakiś hałas! Dobrze, dobrze, to mi się podoba. Słuchajcie, Olo pytał o mixtape, a ja zapytam inaczej. Taki numer może jak Zodiak. Słyszeliście? Ktoś z was tutaj? Nie? To ja zagram, to ja go zagram. Dobra, to zagramy Zodiak w takim razie.
To od razu życie.
Ej. Łapy w górę wszyscy, kto zna, to leci z nami. Jo. Ej, ej. Jo.
Jedyny pamiętam rok dziewięć osiem przez las. Dzisiaj to ty poprowadzisz. Jakiś czas poprowadzę, gdy dobrze się lampy odbijają drogowskazy. Uchylam szybę, steruję radio. Wyjedzie słońca do Chicago. Tylko dla nas piszę scenario, który będziemy spoglądać z patio na góry gdzieś w Alpach.
Hej.
Nie wiem, czy Włochy, Szwajcaria, nie wiem, jak zabrzmiał soundtrack.
Hej.
Na razie w hotelach po kobel za dobę w czteroletnich Nike'ach. Sprawdzam wątrobę i czy strzelba karta jest jeszcze.
Jeszcze, hej.
Zadumę wybudza to stacja.
I nocne powietrze nad głową świeci mi neon dwa cztery jak aureola.
Od jakiegoś czasu nie przebieram w środkach, nie przebieram słowa.
Hej.
Ten świat nie jest dla mnie, chyba nie chcę do niego się przystosować. Dziś zamykam oczy i lecę tam, gdzie zaprowadzi mnie droga.
I cały Brześć z nami. Więc proszę mnie odnajść, bo zgubiłem siebie, a szukam się co dnia. Hej. Czasu już szkoda, więc obok potrzebna mi twoja osłona. Niech kieruje zodiak, bo znów się rozbijam na życia rozdroża. Hej. W zapętlonych słowach nie mam już ochoty zaczynać od nowa.
Ej, ej.
Więc proszę mnie odnajść, bo zgubiłem siebie, a szukam się co dnia. Hej.
Wszystkie łapy w
Czasu już szkoda, więc obok potrzebna mi twoja osłona.
Miejsce stronę miesza się z bokiem asfaltem i amnezją case. Jest parę miejsc, które chcę zabrać i parę, do których chcę zapomnieć wejść. Piliśmy espresso na Piazza San Marco, piliśmy browara za T F N Express. Każdy dzień jak dziś było warto, mimo że wciąż się W tamtym roku nie tylko płaciłem kartą, przez to paranoję, bezsenność i stres.
Szukam co dzień. Kiedyś byłaś dla mnie zagadką, mam znaleźć się.
Dziś odpowiedzią jak Wbijam ich puste klątwy i zazdrość, wbijam w tych, co chcą odebrać mi tlen. Widzę w kosmos sobie, wbijam w paszport następną stacją.
I tam się świeci mi neon
Nad głową dwa cztery jak aureola.
Od jakiegoś czasu nie przebieram w środkach, nie przebieram słowa. Ej, ten świat nie jest dla mnie, chyba nie chcę do niego się przystosować. Dziś zamykam oczy i lecę tam, gdzie zaprowadzi mnie droga. I cały brzeg z nami. Więc proszę mnie odnajdź, bo zgubiłem siebie, a szukam się co dnia.
E,
Czasu już szkoda, więc obok potrzebna mi twoja osłona.
e.
Niech kieruje zodiak, bo znów się rozbijam na życia rozdroża. Ej. Zapętlony w słowach, nie mam już ochoty zaczynać od nowa. Więc zróbcie ogromny hałas dla Indebo!
I zróbcie przeogromny hałas dla Gibbsa! Jeszcze zanim pójdę, koleżanko, jak poznałaś, to podoba się? Aha, dobrze, to ci to jest najlepsze. Wracam za D J-kiem w takim razie, dziękuję bardzo.